Cześć, tutaj SteamPlayers, Dawo, Xilisoft, jak tam chcecie. Ponownie dzisiaj wpadłem sobie na pomysł, żeby nakręcić serię, ale taką nową serię, nie tą, bo już kiedyś kręciłem taką serię Minecraft, czyli jak, gdzie, co, ale jakieś tam co chwilę były problemy, nowe save'y i coś takiego, nowe wersje, no i w końcu gdzieś jak zmieniałem kropka Minecraft, to zapodziały mi się te save'y, no i już nie mam tamtego, więc nie będę tamtego kręcił, a w ogóle zrobiło się to strasznie nudne, dlatego postanowiłem nakręcić inną serię, e, serię taką w biosferze. Będzie to podpisane Epickie Przygody Dawa, czyli Dawo, bo ja, e, ale możecie pisać w komentarzach e, wasze proponowane nazwy, bo nie jest to jeszcze aktualne, podpisałem to tylko po prostu save, tak tutaj. E, Jest to w biosferze świat, czyli to, to co kiedyś wam pokazywałem jako modyfikację. Tak, przeleciałem się trochę po właśnie tym, żeby mi się wygenerowało, bo jak pójdę gdzieś dalej, to, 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 jak pójdę gdzieś dalej, to się właśnie yy, zrobi normalny świat, ponieważ ja gram na wersji jeden kropka dwa kropka pięć, bo wydaje mi się, że tutaj mi mniej laguje. Tak, tak mi się wydaje. E, fuck, już się zrobiła noc, a ja nawet nic nie mam zebranego. Wiecie, bo musiałem tu trochę zmieniać. W jeden kropka dwa kropka cztery ściągnąłem sobie tu many item. E, tu many item se ściągłem. E, tą właśnie modyfikację. Kurde, nie dosięgnę tam? Żeby właśnie wczytać sobie to na jeden kropka dwa kropka pięć. Kurczę, mam dziwne wrażenie, że... O, białe drewno. Zapomniałem w ogóle o tym. O. E, dziwne wrażenie... Fuck, ale jebłem tym teraz. Dziwne wrażenie, że zaraz mi to jakiś potwór zabija od tyłu. Dlatego jak najszybciej chcę się tutaj wjebać w ziemię. Sorry za przekleństwa, ale... To będę prawdziwy ja. Nie żadne udawane tam jakieś rzeczy. Fuck, nie wiem, jak przetrwam tą noc. Zastanawiam się, czy zrobić sobie cięcie. Żeby was nie zanudzać tym oczywiście. Czy nie. W sumie to i tak tutaj nic nie będę widział, bo nie mam węgla. Będę musiał zrobić węgiel drzewny. Um. Fuck, boję się tutaj być teraz. Boję się wejść po ten craft box.
Wiecie co? Jako że to jest pierwsza noc, ledwo zacząłem, to włączę peaceful. Sorry, no ale nawet nie miałem szansy się schować. Poczekamy do dnia. Przynajmniej nie zginiemy, nie będzie nam głód leciał. E, nie osądzajcie mnie, że hakuję i w ogóle tam jakieś tam inne rzeczy. Cały czas zapadła mi nutka w głowie z tego, e, z bitwy na głosy, które było wczoraj. Bo dzisiaj jest niedziela, ale możecie to oglądać nie wiadomo kiedy. Ta piosenka, nie dokazuj, nie to nie dokazuj, na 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 na. Sorry za moje fałsze, od razu mówię. Ech, nie umiem śpiewać, to jest fakt, ale nie mogę zapomnieć tej nutki. Chcę nucę teraz w głowie, więc <laughs> nie za dużo będę mówił. No, zajebiście, zapomniałem, że przecież to się tak robi. Mm-hmm. Zbierzemy. Wydaje mi się, że strasznie długo się zbiera to, to drewno. Chyba nutka jakaś leci, nie wiem. Znaczy, no, coś tam niby słyszę, ale wiecie, ściszę to na jeden. Bo przy mojej superkarcie dźwiękowej muszę tak ściszać, żeby wyś, żebyście wy to słyszeli dosyć dobrze. I nie, nie mogę ściszyć mix stereo, ponieważ właśnie nie da się, cholera, to mnie najbardziej denerwuje. Gdyby się dało, to już bym dawno ściszył i ja bym wszystko słyszał i wy byście wszystko słyszeli. A tak to tylko wy słyszycie, a ja ledwo. Zrobimy z pięć takich. To się szybko pali. Dam na wszelki wypadek więcej. Światło! Ale zużyjmy ten kilof. To będzie nasz pierwszy domek. Myślę, że osadzimy się na, <clears throat> na polu, w sensie na łące, ponieważ jest tam, jest tam trochę ciekawiej. A raczej no, <laughs> może nie tyle ciekawiej, ale więcej pola właśnie do budowania, a ja bym chciał zbudować domek. Nie będę budował się na żadnej dżungli, choć tutaj ona wygląda naprawdę fajnie. Nie będę, ponieważ nie lubię po prostu być strasznie zatłoczony, a tak to będę patrzył się przez okno. Patrzę się potwór, potrzebuję na przykład e, nici albo nie wiem, mięsa zombie, byle co. No i podchodzę i zabijam, a nie tak to idę, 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 odwracam się, a tu nagle zza drzewa wychodzi mi creeper. No. E, więc tak by to, tak to wygląda na początek. Pierwszy odcinek, nie wiem ile będzie trwał. E, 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 e.
Zrobi się dzień już? Nie, noc. Nie wiem w sumie ile teraz trwa tutaj noc. Znaczy w ogóle nie wiem ile trwa noc. Nie wiem ile nagrywam. Z, nie wiem, z trzy cztery minuty nagrywam, z pięć, nie wiem. Ciężko powiedzieć na oko. No, prowizorka. Trzeba zużyć w końcu ten kilo na coś. Na czymś. Nienawidzę. Boże, jak się zlękłem, kurwa. <laughs> Ja pieprzę. Ja pierdolę. Ale se teraz wiochę zrobiłem, naprawdę. <laughs> Aż mi ciary przeszły po całym ciele. Normalnie zesrałem się prawie. A propos srania, zaraz wam opowiem pewną historyjkę, która się przydarzyła dzisiaj. E... <laughs> Fuck. Pierwsze co sobie teraz pomyślałem to nie ma potworów, co to jest? Bo widziałem tylko kawałek. Odwracam się, no i krowa. O Boże. Ja się zlękłem. Nie czepiajcie się, wy też się czasami boicie niektórych rzeczy. E, no dobra, i mo- mogę wam teraz opowiedzieć tą historyjkę a propos srania, no za przeproszeniem. E, przyjeżdżam sobie dzisiaj od kuzynki, no nie? To jest w ogóle realne, oczywiście wam mówię. Ja mieszkam w bloku, przyjeżdżam sobie, wchodzę i jebie na, jebie na klatce z serem. W ogóle nie wiem czemu z serem, no nie? Idę, no myślę sobie, że od jakiegoś sąsiada, no to idę, idę, idę na samą górę, idę, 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 idę. Mieszkam na samej górze. I dalej śmierdzi serem. Idę do domu, pytam się, czy, czy, czy też oni to czują, czy nie. E, no i... No i też to czuję. Też to czują. No zasrane krówsko! Zajebię je. Dawaj miecho. Dawaj. O, ty nie uciekniesz. I tak wychodzę na tą klatkę. Idę, popatrzcie, no, no po prostu na klatkę. Nie, nie na schodach, od razu wam nie mówię, że to jest w przejściu, jak idzie, tylko tak na takim półpiętrze, gdzie nie ma tego. E, nic, mieszkań żadnych. Patrzę się, a tam nasrane na, na podłogę. Czujecie to? Na klatkę, na podłogę, ale w takim miejscu, gdzie się tędy nie chodzi. No myślałem, że jebnę. E, bo nasrane jest dlatego, że Menel na pewno, Menel jakiś przyszedł i, i nasrał. <laughs> Sorry. E, załatwił się, zrobił kupę, nie wiem. E, dlaczego? Bo robią nam teraz nowe domofony. Nowe domofony nam robią i Wy, wykręcili stare domofony, a nowych jeszcze nie przykręcili, więc musieli zostawić drzwi na samym dole otwarte, żeby, żeby ludzie mogli wejść. Jeżeli nie mają klucza, bo sobie nie zadzwonią do kogoś, no nie? No i... Yy, no i drzwi są cały czas otwarte, no i ja się nie dziwię, że Menel przyszedł. Pewnie spał tutaj gdzieś, znaczy w sensie na klatce, mnie nie było, więc nie wiem. Spał, nasrał, no i szczęśliwy, poszedł sobie. Yy, nie wiem, może to nie, może to nie Menel, może to jakaś sąsiadka, sąsiad, kto wie. Ale po prostu jebie na całą klatkę. Trzeba po prostu taki ten, yy, przydałoby się wydrukować karteczkę i zamykać drzwi, znaczy no teraz się co prawda nie da ich zamknąć, ale już będzie domofon. Zamykać drzwi, bo menele srają na klatce. Można sobie <laughs> przyjść, zobaczyć, nie wiem, jak chcą. Ja tego sprzątać nie będę, mówiłem, bo to nie, to nie, to nie moja robota. Przyjdzie sprzątaczka, powodzenia życzę. E, <sighs> ja się rozgadałem na chwilę. Um, co to jeszcze miałem powiedzieć? No i, i taka super historia, fajnie, co? Pośmialiście się trochę może, nie wiem. Ale mówię wam, teraz normalnie pusto mi się w środku zrobiło, jak się przeraziłem tej krowa, krowy. A nigdzie, a nigdzie jej tutaj nie widziałem. No fakt, ile razy jeszcze muszę zejść, żeby <laughs> zrobić sobie te narzędzia kamienne. Masakra. No, to będzie taki odcinek na Peacefulu. Dobra, mogę teraz już włączyć normalne. Nie gram na easy, bo oglądam Minecraft Bremu i widzę, co się dzieje. Masakra. Nie ma takiej opcji, żebym grał na, na easy. Tyle, ile się potworów tam pojawia. Oni mają małą powierzchnię, a ja tutaj teraz też mam w sumie małą powierzchnię, więc na pewno nie będę grał na easy. Się zaciąłem. Zaciąłem się. Yy. Dobra, jeszcze zrobiłem sobie jeden kilof. A dobra, niech będzie, już zużyję ten patyk. I mieczyk sobie też zużyjemy. Lubię mieć wszystko poukładane, jak widzicie. Dobra, idziemy ściąć trochę drewna. Po, pościnamy trochę drewna stąd. Przydałoby się też je od razu sadzić, bo to jest w końcu las. A pustkowie to pustkowie. Będę tak chodził do lasu.
Deski tam są. Właśnie przyda się, przydałby się znaleźć też jakieś zwierzęta. Mam co prawda mięso trzy, ale jakieś inne zwierzęta. I hodowlę zrobić. Od razu mówię, że jak y, generowałem ten świat i latałem na Creative, y, żeby, żeby właśnie grać na tym, to nie widziałem, jakie są tutaj, po prostu latałem nad nimi, żeby mi się wygenerowały. Teraz zapewne jak pójdę gdzieś tam z sześć bio, z sześć takich, z sześć, cholera, z sześć e, sfer, biosfer, e, dalej to zrobi mi się normalny świat. Może to i dobrze. O, jabłuszka. Nie, dwa. Co tak dużo? Zawsze to, zawsze to coś jest. Ale sadzonki i sadzonki nie wylatują. Czekaj, tu gdzieś widziałem sadzonkę, bo jestem ślepy. Tam jest. No dawaj, dawaj. Pięknie. Ech, porozwalamy te liście trochę. Nie wiem, co się łączy ze sobą. O, fuck, to się odłączę od siebie. Nie będę niszczył wszystkich. Trochę drewna mi się przyda. E, najbardziej boję się tylko renderowania tego wszystkiego. No. Komputer zaczął mi teraz coś myśleć. Dlatego mi się zmniejszyły teraz klatki. E, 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 ten. Ten tego. P, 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 p. Patrz, no i zapomniałem. Co to miałem powiedzieć? Um, fuck, nie przypomnę sobie. Oglądam sobie filmik, to sobie przypomnę. Mm. Aha, no, no właśnie, najbardziej boję się renderowania tego, ponieważ u mnie e, około osiem minut filmiku, tak jak był ostatni, e, ostatnia modyfikacja, renderuje mi się godzinę ponad. Czujecie to? No. A że to będzie zajmować z jakieś dwadzieścia, e, będzie trwało z jakieś dwadzieścia minut, tak będę przeliczał około. E, znaczy pierwszy odcinek nie wiem. Tak zaraz zakończymy to. E, to boję się po prostu, ile to będzie trwało, jako że osiem godzin, no to ponad dwie godziny będzie mi się to renderować. Ten odcinek pewnie teraz wyrenderuję i będzie mi się do ósmej robił. E, wieczorem oczywiście. What the...
Najbardziej co mnie właśnie denerwuje, to są niedociągnięcia. Fuck, dobra, zacząłem mnie strasznie klatkować, bo um, niedawno zacząłem, skończyłem grę i, i teraz zaczął myśleć ten komputer zjebany. Dobra. O, przyrzekam wam, że nie będzie raczej takich lagów w dalszych odcinkach, więc nie bójcie się, możecie oglądać dalej. Chociaż wiem, że niewiele osób to ogląda. Ja nie ogląda, nie będzie oglądać. Ale ja się tym nie przejmuję, robię to, co lubię robić i nie obchodzi mnie, czy ktoś nie ogląda, czy mnie hejtują, czy nie. Po prostu gram i nagrywam też dla was oczywiście, choć jest was mało, ale też dla siebie, dla przyjemności. Dobra, tutaj się pożegnamy, bo nie dojdę do domku. Do domku, do szałasu, do, do bazy. Och, przestało lagować. Dobra. No, tutaj się pożegnamy, tak jak w pierwszym odcinku z mojej serii w sumie też tak było. No i to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Mógłbym powiedzieć i pamiętajcie, nie żałuj, subskrybuj. Ale jakoś lepiej wolę mówić subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dobra, nie będę przedłużał, to by było na tyle. Oglądajcie dalszy, dalszy ciąg tej serii, bo jest inna, bo jest, może dobra, nie przesadzajmy, ciekawsza, może nie jest, ale jest inna, nie jest taka nudna jak każde, wiecie, czyli mam na myśli tutaj normalne granie bez modów na zwyczajnym świecie. Ja nie gram na modach, a grałbym na Timeberze, gdybym miał na właśnie jeden kropka dwa kropka pięć. No. To było tyle. To by było na tyle. Narci. Czyli nara.